Anders Vejrgang to szesnastoletni supertalent światowej sceny FIFA prosto z Danii, który można powiedzieć znowu to zrobił na międzynarodowym turnieju i Champions League, na finałach tego turnieju w Stambule, które były rozgrywane podczas Ligi Mistrzów, podczas ostatniego finału Ligi Mistrzów znowu szokował swoimi cieszynkami i dzisiaj zobaczymy, jak wyglądały jego dwa ostatnie spotkania w tym turnieju. Łapeczki do góry mile widziane, no i zaczynamy. Warto tutaj dla zaznaczenia jego drogi w tym turnieju podkreślić, jak wyglądała jego drabinka. W fazie grupowej poradził sobie ze wszystkimi przeciwnikami, natomiast w fazie pucharowej w drabince wygranych przegrał jedynie z Obrunem. Obrun finalnie potem jeszcze wygrał jedną rundę, ale też przegrał, spadł do drabinki przegranych, no i teraz musiał mierzyć się z Vejrgangiem o wejście do top cztery. Wielka szansa na rewanż dla Duńczyka, no i zobaczmy, czy ją wykorzysta. osiemnasta minuta spotkania, Vejrgang w natarciu i to on jako pierwszy przeprowadza tutaj poważny swój atak. Jest jeszcze reverse elastico w polu karnym, wcześniej mocne podanie po ziemi, driven pass, czyli R jeden X, no i dobre wejście w to spotkanie Duńczyka, ale jak widzicie jeszcze bez jakichś tutaj żadnych reakcji. On wie, że to jest dopiero początek tego spotkania, które jest rozgrywane w formacie dwumeczu, więc nie ma co jeszcze wariować. Zwłaszcza że w trzydziestej minucie to Obrun ma swoją sytuację. Valverde, świetny player lock, Ruud Gullit, jest jeszcze tutaj stepover wystawienie, no i przesunął się Vejrgang niepotrzebnie bramkarzem. Obrun się cieszy, żółwik przybity z trenerem, a proszę bardzo, jaka klasa Duńczyka, to też już jest zawodnik, który dojrzewa z każdym turniejem mentalnie, także no tutaj bije brawo dla e, przeciwnika, bo po prostu rozegrał bardzo dobrą akcję po tym player locku. trzydziesta piąta minuta spotkania, przy piłce Obrun, tutaj e, widzimy zła strata, e, no i przechwycił piłkę Vejrgang e, i ucisza, ucisza, pokazuje, e, że tutaj e, czas na małe greedy z jego strony. No popełnił błąd rywal, więc już chce troszeczkę wykorzystać ten e, jego dołek mentalny, no bo bardzo prosta strata Obruna, wiadomo, duża presja, jest jeszcze dużo czasu, ale nie powinno się takich błędów popełniać na tym poziomie. siedemdziesiąta dziewiąta minuta tego spotkania, tym razem Obrun przy piłce, widzimy to tutaj na lewym ekranie, fantastycznie znalezione prosto podanie do Owajrana, no i znowu wydaje się, że Vejrgang troszeczkę przesadza z tym przesuwaniem się bramkarza. Być może w tej sytuacji mógłby tutaj coś więcej zdziałać jego, jego golkiper, natomiast <laughs> Anders, ja już czasem to już nie wiem, czemu ten chłopak to robi i y, czy teraz y, po prostu rozładowuje dzięki temu napięcie, rozładowuje dzięki temu y, emocje, no ale tak czy siak y, stracił bramkę i jeszcze jakieś cieszynki tutaj <laughs> dodatkowe y, robił. Ciekawe. Do spotkania rewanżowego Duńczyk przystępuje z jednobramkową zaliczką, gdyż finalnie ten pierwszy mecz wygrał trzy do dwóch, no i czas na rewanż. Vejrgang trzy, Obrun dwa. No i zaczynamy ten drugi mecz. Ronaldinho, świetne podanie prostopadłe do Ginoli. No ma tutaj patent na te prostopadłe podania Obrun. No i świetnie teraz też celuje z głowy. Nie jest to łatwe na tych manualnych główkach, ale jednak Wyrównanie. No, kamera kocha tutaj i Obruna, i Vejrganga. Faktem jest to, że mamy remis. Teraz przy piłce Obrun. To już jest piętnasta minuta. Znowu strata na własnej połowie. Ginola, mocne podanie po ziemi, ale strata Vejrganga. No i coś tutaj Obrun ma problemy czasami z wyprowadzeniem tej futbolówki. Strzał na zielonym Vejrganga. No troszeczkę lucky rebound, jak to się mówi, odbitka, czy też wylew, jak to niektórzy używają takiego sformułowania. No i ponownie, ponownie, ponownie młody Duńczyk wychodzi na prowadzenie. Cały czas o ten jeden malutki kroczek przed rywalem, ale czy w końcu podwyższy na dwubramkowe prowadzenie? Zobaczymy. dwudziesta pierwsza minuta i to może być ta szansa dla Duńczyka Yaya Touré. No i znowu Obrun, fatalna w skutkach strata. Co ten zawodnik tutaj robi? Ballroll Ronaldinho i gol, gol, gol. Vejrgang z tym dwubramkowym prowadzeniem. Bije brawo. Uspokaja się, ale czy Włoch się tutaj podda? Czy Vejrgang będzie strzelał kolejne bramki? Na razie to Obrun przy piłce. Jest Ginola, Ronaldo Nazario i kolejny kontakt tutaj złapany. Bije za każdym razem brawo. Anders Vejrgang po stracie bramki. Pytanie, co sądzicie, widzowie? Czy jest to ironiczne, czy naprawdę po prostu docenia klasę rywala? Maestria, maestria z rzutu rożnego. Zobaczmy to, co się dzieje tutaj na lewym ekranie. siedemdziesiąta siódma minuta, także już końcówka tego spotkania. Obrun na krótko z tego rzutu rożnego. Touré, wystawienie na pustą po sznurku i kolejna spokojna reakcja Włocha. A Duńczyk o jakby nie wie, co się w tym momencie stało, ale bije brawo. W tym meczu czekała nas dogrywka. sto osiemnasta minuta spotkania i wszyscy myślą już, że za chwileczkę pora na kartę. No ale przy piłce Anders Vejrgang, Alo Vejrgang, zobaczmy tę sytuację. Nazario prostopadle do Ronaldinho. Ronaldinho jeszcze się tutaj obraca i oddaje piłkę do brazylijskiej legendy, brazylijskiej ikony. Let him cook, let him cook, ponieważ to jest Anders Vejrgang strzelający na sześć do pięciu w sto dwudziestej minucie spotkania. To jest ta cieszynka, to jest to, co ten zawodnik kocha. Scenę, poklask i emocje przede wszystkim. Czy pozytywne, czy negatywne. Zbiera ich bardzo dużo. Chyba więcej nawet negatywnych, ale jednak trzeba przyznać, że obojętnie obok niego się nie przechodzi. Anders Vejrgang na pewno jest kontrowersyjną postacią, ale kontrowersyjne nie jest to, że w tak fajne, ciepłe, czerwcowe dni spędzam sobie czas na tarasie u mojej mamy. Nagrywam odcinek teraz na laptopie Acer Nitro, którego dostałem do testów z procesorem Intel Core serii i siedem, a w Media Expert trwają teraz Gamer Days do dwudziestego piątego czerwca, także sprawdźcie koniecznie link w opisie, gdzie możecie takiego laptopa nabyć, przetestować, zobaczyć. No i cóż, polecam serdecznie. Wracamy do materiału. Anders Vejrgang zapewnił sobie top cztery, no ale właśnie, trzeba walczyć tutaj o mistrza i Champions League, a jego kolejnym rywalem Emre Yilmaz, zawodnik teamu Gullit, Holender, również młody, również poniżej dwudziestego roku życia. No i zobaczmy, jak tutaj starcie tych młodych tytanów przebiegnie. piętnasta minuta spotkania, Tutaj atakuje Emre Yilmaz, Owairan prostopadle do Ronaldinho, Ronaldinho ball roll, będzie tutaj szukał tapinów w swojej najmocniejszej broni Emre Yilmaz, jeszcze tutaj La Croqueta i potem od razu podanie, Gullit zablokowane, ale Ginola z dobitką i jest bramka na jeden do zera. dziewiętnasta minuta spotkania. Anders na pewno się tutaj nie będzie poddawać co jak co, ale tego zawodnika wyróżnia to, że walczy do końca i tutaj Rivers Elastico, bardzo podobna bramka do tej, którą zdobył na jeden do zera z Oprunem. Szybciutkie wyrównanie i lecimy dalej. pięćdziesiąta szósta minuta spotkania, rzut rożny dla Andersa Vejrganga, dośrodkowanie na długi słupek, Ruud Gullit tutaj uderza, ale jeszcze jedna interwencja bramkarza. Zobaczmy teraz na krótko rozegranie Gullit przy piłce, Ronaldinho, podanie do Ginoli i Vejrgang wychodzi na prowadzenie w tym spotkaniu, ale spokojny, ale tym razem bez takiej nadmiernej ekspresji. No zobaczymy, jak to się dalej potoczy. sześćdziesiąta siódma minuta spotkania, to teraz Emre Yilmaz musi gonić, ale zagrywa tutaj świetną piłkę prostopadą do Ginoli. Jeszcze jedna kapitalna piłka, no piękny gol, najładniejszy gol na razie tego spotkania. dwa do dwóch, no i ponowne wyrównanie. Ale Emre Yilmaz się nie zatrzymuje, dopiero co zdobył bramkę na dwa do dwóch, a teraz sześćdziesiąta dziewiąta minuta i zaczął wyczuwać te prostopadłe podania górą, te L jeden trójkąty z pierwszej piłki. Ronaldinho, tutaj sporo szczęścia, ale też trzeba wiedzieć, kiedy ten strzał finalnie nacisnąć, więc koniec końców pada bramka dla Emre Yilmaza na trzy do dwóch. Pierwsze spotkanie zakończone trzy do dwóch dla Emre Yilmaza. Zaczynamy mecz rewanżowy, czy Anders Vejrgang jeszcze w tym turnieju się utrzyma. Zobaczmy, jak Emre Yilmaz swojego kick-offa tutaj rozegra. Świetne podanie do Alowairana. Nie musi on tego tajmować, bo <laughs> wyszedł na idealną pozycję do strzału. No przepiękna akcja, a widać niesamowity przegląd pola, build-up play, jak to ładnie po angielsku się mówi w przypadku młodego Holendra. No i Duńczyk tutaj ma poważne kłopoty. trzydziesta trzecia minuta. Tutaj już Anders no musi napierać, musi atakować. Znalazł tą wolną przestrzeń Ronaldinho i na zielonym z fałsza. Pięknie teraz strzela Duńczyk, łapie kontakt. Dobrze by było, gdyby Vejrgang tutaj utrzymał no, tą, ten status quo, tą sytuację, w której przegrywa tylko jedną bramką. Przed przerwą czterdziesta czwarta minuta, Emre Yilmaz przy piłce z Ginola, Ginola, ależ znaleziony tapping, ależ wizja Holendra. No i znowu dwubramkowe prowadzenie nad Vejrgangiem. czterdziesta dziewiąta minuta spotkania, to już jest druga połowa. Przy piłce Emre Yilmaz, Valverde. Dośrodkowanie do Ronaldinho, takie dosyć nieszablonowe, no i tutaj pogubił się Vejrgang, pogubił się sześć do trzech.
Dla Emre Yilmaza to już koniec tego spotkania. Anders Vejrgang odpadł z E-Champions League, a Emre Yilmaz wszedł do finału drabinki przegranych, a ostatecznie wygrał cały turniej. Ale zobaczcie, spokojna reakcja Andersa Vejrganga, piątka zbita z trenerem, piątka zbita z Emre Yilmazem, także też pokazuje klasę na sam koniec Duńczyk. Choć na pewno nie było dla niego lekko przełknąć tę gorycz porażki. Mam nadzieję, że to wideo Wam się podobało. Pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę do góry i subka, jeśli jeszcze u mnie nie macie. Do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnym materiale.